Świata klasyczny czy ten? To jest 205 państw, a tutaj mniej? Ciekawe. A jaki wcześniej odpaliłem? Aha, to jest na większej mapie. To mogę w sumie to odpalić. I po prostu zobaczymy już tutaj bez boostowania państw, co się stanie. Oj, ta mapa też jest w ogóle o wiele większa. Tutaj jest też więcej przejść na morzu, tak zobaczyłem. Tu jest takie jedno przejście. One może być serio dla niektórych państw jakimś mocnym game changerem. I chwila, tryb kreatywny, zapętlona mapa jest włączona. Chwila, bo te wszystkie ustawienia mi się zapisują, no to świetnie. A tu się dużo dzieje w ogóle rzeczy. Nie wiem, tak patrzę na tą mapę i co chwilę ktoś gdzieś idzie, nie? Nie wiem, jakieś te ikonki dyplomacji, jakieś te miecze, że niby wojna jest. Ale nie wiem, no co chwilę jakieś państwa upadają, a ja nawet nie zwracam uwagi na to, jakie to upadają. Estonia zniknęła, no ale widać, że tutaj więcej czasu zajmuje tym państw w ogóle, żeby tutaj jakieś państwa poznikały z mapy. Można obserwować Polskę, chociaż dobra, Polska już upadła. Akurat jak o nich powiedziałem. 132 państwa, jest 2035 rok na ten moment. Nie wiem, Mongolia się bije z Chinami, Libia walczy z Egiptem, nie wiem, co tutaj mówić tak naprawdę. A jeśli chodzi o najbogatsze państwo, to jest to Rosja. 1600 zł, no to w sumie całkiem sporo, ale tutaj dochód, nie wiem w sumie, jak to działa. Czemu tutaj na przykład pisze 108? Czemu akurat 108 tutaj pisze? Nie wiem, o co z tym chodzi. Jak oni mają mniejszy przychód, 12, 7, nie wiem. 7, 79,0, teraz taka Brazylia, 82, niby mają 11. Nie rozumiem szczerze tego. A teraz już jest top 100 państw. Wyspy Zielonego Przylądka jak się w ogóle tutaj wbijają w Afrykę. Nieprawdopodobna sytuacja. Iran się bije z Kazachstanem, a tutaj Rosja też mocno sobie rozjechała Europę. W ogóle też na tej mapie większej mało filmów w sumie porobiłem. A tutaj jest naprawdę więcej jakichś ciekawych przejść. Tu są w ogóle dwa przejścia do Afryki, a nie jedno. No w sumie to też wydaje się być ciekawa mapa, ale ona też jest większa. Na poprzednich update'cie, na poprzednim jakby tym, jak wojny trwały i działały, to mniejsze mapy zawsze były takie ciekawsze, bo te wojny były jakoś bardziej dynamiczne, a teraz szczerze to nie wiem nawet, jakie mapy będą lepsze. Może to się jakoś zrówna czy coś? Trzeba będzie to jeszcze poogarniać. Jeśli chodzi o największe państwa, to są Chiny, Kanada, Rosja, Stany Zjednoczone, Brazylia, a takie jakieś państwa z Europy, to Francja dopiero. Francja się wydaje być mała bardzo. No więc Europa, no Europa to w ogóle została rozjechana przez Rosję, więc Rosja w sumie można ją tutaj uznać w sumie za Europę. Demokratyczna Republika Konga sobie podbiła Nigerię. No tutaj 63 państwa, dalej się wydaje, że ich jest tutaj dużo. Naprawdę tutaj siedzę i mam wrażenie, że dłużej to wszystko trwa, że po poprzednim update'cie już w takim momencie mogłoby być tutaj o wiele mniej państw. Chociaż może mi się tylko wydawać, bo te na początku, te jakieś początkowe tam państwa to one serio szybko upadały. Teraz Erytrea walczy z Konga, no i tutaj widać te Major Battles zrobiły tutaj trochę robotę dla Demokratycznej Republiki Konga. Okej, podpisali sobie rozejm. Też chyba tutaj nie ma nigdzie takiego trybu, a chciałbym, żeby był, że każde państwo ma ze sobą wojnę.